Gontarek Andrzej wita. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mam tu słowo do Beatki. Wiesz, że nawet ktoś mikroskop z warsztatu ukradł razem ze stacją bazową. Mógł sobie po prostu kupić, ale po co? Lepiej ukraść i napisać w komentarzu, że mi coś wiecznie ginie. Ludzie bywali u mnie w sklepie, wiedzieli, że mikroskop mam i byli również u mnie w warsztacie i wiedzieli, że mikroskop jest. Nawet był pan taki z Rakutowa z ziemniakami, żebym zobaczył, czy choroba jest zniszczona, czy jeszcze żyje. Sam mu to pokazywałem. I co? I sam się wyprowadził z warsztatu. Nie masz wstydu, ale to jest życie na wsi Rakutowo, złodziejskiej wsi. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą na razie. Cześć Beatka.